Conchita.
Informacje dnia Joanna Skrzypiec. Za półtorej godziny w Centrum Społecznym Dialog w Warszawie rozpoczną się kolejne negocjacje strony rządowej ze związkami nauczycielskimi. Rząd oferuje 15% wzrost płac nauczycieli w tym roku oraz skrócenie stażu pracy i ścieżki awansu zawodowego. Związkowcy z kolei domagają się rozłożonej na dwie tury od stycznia i od września 30% podwyżki. Wierzę, że dzisiejsze rozmowy przyniosą porozumienie, mówi wicepremier Beata Szydło.
Tak naprawdę chodzi w tej chwili o młodzież, o uczniów, o to, żeby mogli napisać w spokoju egzaminy. Przygotowaliśmy propozycje, które zostały przedstawione. Dzisiaj spotkamy się, żeby o tym porozmawiać. My mówimy o tym, że jest możliwość oczywiście jeszcze rozmów dalszych, natomiast najważniejsze, żeby w tej chwili odbyły się egzaminy.
Po piątkowych rozmowach z rządem ZNP i Forum Związków Zawodowych podtrzymały deklarację, że nie zamierzają zawieszać zaplanowanej na jutro akcji strajkowej. O tym, czy protest się rozpocznie, zdecydują dzisiejsze negocjacje. W serwisie teraz Watykan. Papież przypomina, że szczególnie w Wielkim Poście należy wyznać grzechy i prosić Boga o przebaczenie. Franciszek spotkał się z wiernymi na modlitwie Anioł Pański na placu Świętego Piotra.
Papież przywołał scenę z Ewangelii Świętego Jana, w której Jezus na pytanie, czy należy ukamienować cudzołożnicę, powiedział: kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień i jej wybaczył. Zaznaczył, że z tej sceny płynie bardzo cenna nauka.
Questa scena invita anche a ciascuno
Wszyscy jesteśmy grzesznikami. Upuśćmy kamienie potępienia i oszczerstw, którymi czasami chcielibyśmy obrzucić innych.
No bo wszyscy jesteśmy niedoskonali, to przecież u świadków Jehowy to małe dziecko wie.
denigrazione, della condanna.
Czy to trzeba, wiesz, aż tłumaczyć, filozofować?
Dodał, że Jezus gestem przebaczenia i miłosierdzia otworzył przed grzesznicą nową drogę życia, wolną od grzechu. Piotr Kowalczuk, Polskie Radio, Rzym.
W Centrum Kongresowym w Kigali, stolicy Rwandy, trwają obchody upamiętniające ofiary ludobójstwa sprzed 25 lat. Ćwierć wieku temu, w ciągu 3 miesięcy, z rąk bojówek Hutu zginęło około miliona osób z plemienia Tutsi. Uczestniczący w uroczystościach przewodniczący Komisji Europejskiej Jean-Claude Juncker mówił, że bólu tamtej tragedii nie da się nigdy ugasić.
Aucune parole ne peut refermer les blessures du passé.
Żadne słowa nie zagoją ran przeszłości, żadne pocieszenie nie przyniesie ulgi.
Aucun réconfort ne peut venir soulager les douleurs.
Obchodzicie te uroczystości jako naród męczenników, który odrodził się dzięki swojej odwadze i jedności.
Vous témoignez du fait qu'un pays profondément meurtri peut se relever grâce au courage et à l'unité de son peuple.
Wasza zdolność do podniesienia się głęboko mnie porusza.
La capacité de renaissance et de renouveau de votre pays et de votre peuple me touche très sincèrement.
Wspólnie powinniśmy odnaleźć nasze wartości, aby odbudować pokój i dobrobyt, a odegnać nienawiść i przemoc.
Ensemble, nous pouvons nous retrouver autour de nos valeurs communes, pouvons défendre la paix et la prospérité, et nous pouvons repousser la haine et la violence.
Dzisiejsze uroczystości rozpoczęły się w memoriale ofiar ludobójstwa 30 km od Kigali. Pochowanych jest tam 50 tysięcy ofiar masakry. W Rwandzie od dzisiaj obowiązuje żałoba narodowa. Potrwa 100 dni, czyli tyle, ile trwała rzeź.
Wiadomości sportowe, Tomasz Kowalczyk, zapraszam. Grad goli zobaczyli kibice w Szczecinie, gdzie Pogoń grała w spotkaniu 29. kolejki Ekstraklasy z Arką Gdynia. Spotkanie zakończyło się remisem 3-3. Arka awansowała na 13. miejsce w tabeli i ma 28 punktów, 4 więcej od Wisły Płock, która jest w strefie spadkowej, ale ma też jeden mecz rozegrany mniej. Pogoń jest siódma z dorobkiem 43 punktów, a za pół godziny początek meczu Górnik Zabrze Legia Warszawa. Goście zajmują drugie miejsce w tabeli przed spotkaniem i mają 6 punktów straty do liderującej Lechii Gdańsk. Developres Skyres Rzeszów przegrał z ŁKS-em Commercecon Łódź 2-3 w pierwszym spotkaniu półfinału Ekstraklasy siatkarek. Dla zespołu z Rzeszowa 21 punktów zdobyła grająca na pozycji atakującej Katarzyna Zaroślińska-Król. Najskuteczniejsza w drużynie z Łodzi była z kolei atakująca Monika Bociek, która zdobyła 17 punktów. W rywalizacji do dwóch zwycięstw ŁKS prowadzi 1-0, a następne spotkanie rozegrane zostanie 14 kwietnia w Łodzi. Przypomnę, że wczoraj Chemik przegrał w pierwszym półfinale z Grotem Budowlanymi Łódź 0-3. Reprezentacja Polski w hokeju na lodzie wygrała z Łotwą 1-0 w meczu rozgrywanych w Pekinie Mistrzostw Świata Dywizji 1B. Bramkę dla biało-czerwonych w 20 minucie zdobyła Patrycja Sfora. Polska z dorobkiem 6 punktów zajmuje trzecie miejsce w tabeli. W następnym spotkaniu 9 kwietnia Polki rywalizować będą z Koreankami z południa. Aleksandra Brzezińska została mistrzynią Polski w maratonie. Był to jej debiut na tym dystansie, a trasę w Dębnie przebiegła w 2 godziny 34 minuty i 51 sekund. Ponad 3 minuty wolniej biegła Monika Andrzejczak, a ponad 7 Angelika Dzięgiel-Poślada. Mężczyźni o mistrzostwo kraju rywalizować będą 14 kwietnia w Warszawie. Trasę w Dębnie wśród mężczyzn najszybciej w 2 godziny 16 minut i 47 sekund pokonał Kenijczyk Bonafis Wumbada Nduwa. W niedzielę odbył się też maraton w Łodzi. Triumfowali Dominika Stelmach i Etiopczyk Getia Fiszea Gelaf.
Polskie Radio 24.
Słowem wszystko. Przekładaniec Jachowicza.
Części przekładańca. Państwa i moim gościem jest pan Michał Sęk, dyrektor Centrum Myśli Jana Pawła II.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, zaprosiłem pana z okazji niezwykłej, wyjątkowej, ukazania się, no dosłownie kilka dni temu, bo o ile pamiętam 26 marca w Krakowie była premiera książki Kardynał Wojtyła, dzieła literackie i teatralne. Tom pierwszy.
Jakie dzieła i jaki okres obejmuje ten tom pierwszy?
Tutaj Juvenilia jest to ten okres poezji i dramatów młodzieńczych Karola Wojtyły, czyli tej osoby, którą później będziemy doskonale znać jako Jana Pawła II. To jest okres zarówno obejmujący ten okres jeszcze przedwojenny, to znaczy 38 rok, aż do momentu właśnie też i wstąpienia do seminarium. To są te pierwsze lata, w których Karol Wojtyła tworzy, ale jednocześnie jest to taki wyjątkowy czas w jego życiu, w którym jakby następują pewne dylematy, rozterki dotyczące jego dalszej drogi życiowej. To znaczy te pytania, czy właśnie zostać raczej aktorem, czy pisać wiersze, czy też może wsłuchać się w ten głos powołania kapłańskiego.
Czyli jest to okres tego <clears throat> życia, można powiedzieć, cywilnego.
Jest to ten okres życia cywilnego. Jeżeli ktoś z Państwa podejrzewa, że po przeczytaniu wierszy można byłoby od razu powiedzieć, że to jest człowiek, który na pewno zostanie księdzem, ja na pewno takich pierwszych wrażeń nie miałem raczej.
A już na pewno, że zostanie papieżem.
A że już zostanie papieżem, to myślę, że to nawet wiedząc, i to wyjątkowym, wyjątkowym papieżem, to nawet wiedząc, kto jest autorem tych wierszy, czasami nie sposób jest zorientować się, jak też pewna głęboka zmiana zachodzi w życiu Karola Wojtyły, tylko zmiana w takim rozumieniu dojrzewania.
I to wyjątkowym.
Te juvenilia właśnie są tym szczególnie ważne, aby pokazać, że Jan Paweł II nie jest człowiekiem od razu zbudowanym papieżem. To znaczy, to nie jest tak, że nagle pojawia się papież 16 października 78 roku, tylko że jest sobie, powiem tak może trochę spoufalając się, ale jest młody człowiek, który z jednej strony przeżywa bardzo śmierć swojej matki, który...
Pamiętajmy, że w momencie wybuchu II wojny światowej miał 19 lat.
Tak, to dokładnie, to jest młody człowiek, który dostrzega niesamowicie piękno gór, ale odkrywa tam również Boga.
Był rok po skończeniu matury.
To jest człowiek, który, to rozpocząłem właśnie od śmierci matki, człowiek, który, no, powiem jednak tak, no, bardzo tęskni, to znaczy czuje pewną głęboką stratę też w swoim życiu, ale widać też jeszcze takie dwa elementy, o których chcę powiedzieć. Niesamowitego zainspirowania kulturą polską, zarówno romantyzmem. No, Cyprian Kamil Norwid to jest też jakby postać, którą która jest punktem odniesienia dla niego, ale coś, co jeszcze też widać, to jest to bardzo mocne takie etyczne myślenie i poszukiwanie właśnie, gdzie jest to dobro, gdzie jest piękno, czym jest powołanie człowieka i w jakimś sensie mogę powiedzieć nie jako specjalista, ja jakby nie jestem literoznawcą, natomiast to, co jest w jakimś sensie kibicuje się przyszłemu papieżowi, żeby on te przemyślenia się z nami coraz bardziej dzielił, żeby wprowadzał nas w taki niesamowity świat swojej wrażliwości i pokazywał między czym a czym wybierać, czy gdzie są te jego dylematy.
Ale czy można powiedzieć, pan wprawdzie powiedział, że jeszcze wtedy nie można odczytać, ale czy można powiedzieć, że ta droga prowadząca do stanu duchownego, a później na coraz wyższe szczeble uduchowienia, ale także intelektualnego i pogłębienia tego uduchowienia, zrozumienia jego istoty, że to nie było drogą, tak jak się często w życiu wielu ludzi zdarza także, że następuje jakiś zwrot, jakieś nagłe olśnienie, jakieś wyjątkowe wydarzenie, które wywraca dotychczasowy sposób patrzenia na świat. Że ja rozumiem, że pan chce powiedzieć, że tam była zapowiedź tej drogi przyszłej.
Myślę, że była zapowiedź przyszłej drogi, ale ja nie od razu ją czuję w wymiarze teologicznym. Raczej bym powiedział niesamowitej wrażliwości, która z jednej strony mogła pójść w taki obszar bardziej filozoficzny, pewnych takich właśnie zarówno poszukiwań mądrości, piękna, jak i też mogła pójść w moim odczuciu w takim bardzo etycznym, w takich rozważań, gdzie jest to faktycznie działanie, gdzie nie tylko jest kwestia, bym powiedział, podążania za Bogiem, bo to jest oczywiście bardzo, bardzo obecne w jego wierszach, natomiast gdzie jest właśnie to, bym powiedział, takie dosyć twarde rozważanie tu i teraz. To nie jest tylko, bym powiedział, takie bardzo meta na poziomie pewnych pojęć, meta wartości, tylko to są te rzeczy, które ja mogę powiedzieć mnie fascynowały, bo zaczyna się naprawdę to, co powiedziałem, kibicować autorowi, kibicować w sensie utożsamiać. To mam na myśli. Natomiast to, co bardzo, bardzo pozwala właśnie lepiej zrozumieć przyszłego papieża, to jest brak, jednak użyję tego pojęcia, Jakiejś zawziętości. To znaczy tam jest, jeżeli tam jest radykalizm, to jest raczej ten radix, to czerpanie z korzenia, z głębi i poszukiwanie, niż takie jakby jednostronne domykanie, zamykanie jakichś obszarów.
Instytucja, którą pan kieruje, była takim, no, jednym z dwóch głównych patronów tej książki, a także kolejnych, o których za chwilę powiemy, czyli właściwie całości dzieł literackich i dramaturgicznych, czyli poezji i dramatów, ale także innych, mniejszych form literackich Jana Pawła II, czy dokładnie Karola Wojtyły. Chodzi mi o to, jak długo trwały przygotowania do tej edycji.
Tak, to ja tutaj
Bo przedtem przecież ukazywały się we fragmentach różne i książeczki poetyckie, i dramaty niektóre.
ukazywało się we fragmentach. To też ja trochę wyjaśnię, dlaczego w ogóle trzeba było podjąć krytyczne wydanie dzieł literackich Karola Wojtyły. Pierwsza kwestia jest taka, że Karol Wojtyła, jednak użyję tego słowa, nie bardzo dbał o swoje dziedzictwo, o swoje wiersze. Bardzo często pisał i rozdawał, to znaczy powierzał komuś trochę jako prezent. Nie był jak prawdziwy artysta.
Jak prawdziwy artysta.
Druga kwestia, czas też ten czas wojny nie był też czasem, w którym no, w ogóle ktoś myślał o publikowaniu. Same spotkania jeszcze, nie wiem, czy teatru rapsodycznego, to były momenty, w których to były tajne spotkania. To znaczy, więc te wszystkie dzieła, one były też, mówiąc wprost, nie były popularyzowane, tak jakbyśmy teraz powiedzieli. To jakby tam jest odwrotne myślenie niż współcześnie. To znaczy teraz, kiedy artysta pierwsze o czym myśli, to chce już w jakimś sensie zaistnieć, zakomunikować to, wydać płytę, nie wiem, nagrać film i być na YouTubie. No tam czegoś takiego nie ma. To jest pierwsza rzecz. Druga kwestia jest taka, że część wcześniejszych przekładów czy transkrypcji zapisów Karola Wojtyły, proszę sobie wyobrazić, że to są często pożółkłe kartki dwustronnie zapisane ołówkiem, więc odczytanie pomimo wspaniałego charakteru pisma Karola Wojtyły to też nie jest taka kwestia oczywista. Dlatego bardzo się cieszymy, że
Wymaga umiejętności archeologicznych, <laughs> transkrypcyjnych.
wręcz tutaj zespół naukowców właśnie pod wodzą profesora Popiela no, wykonał bardzo staranną pracę właśnie po to, żeby trochę, bym powiedział, jak wydobywając jakieś, odkrywając ważne przedmioty, zeskrobać czy oczyścić z tych rzeczy, które później też były dodawane. Czyli gdzieś ktoś, kto jakby powierzał do druku, był, czy czasami na przykład dokonywał pewnej ingerencji w tekst, no, która jednak zmienia jego sens. To znaczy, to nie jest jakiś autor, tylko to jest człowiek, który właśnie poprzez te swoje też skreślenia i wątpliwości pokazuje, pozwala nam lepiej zrozumieć, jak do tego dzieła dorastał, docierał.
Jakie następne przedsięwzięcia w ramach tej edycji krytycznych dzieł pan przewiduje?
Nasze założenie, nasze to już mówię tak, żeby też trochę wyjaśnić słuchaczom. Bardzo się cieszymy, że jednostki samorządowe, zarówno marszałek województwa małopolskiego, prezydent Krakowa, prezydent Warszawy, jak i kardynał Kazimierz Nycz, jak i wtedy kardynał Dziwisz, obecnie arcybiskup Jędraszewski, powierzyli dwóm instytucjom, czyli Centrum Myśli i wtedy jeszcze Hanna Gronkiewicz-Waltz, powierzyli dwóm instytucjom, czyli Instytutowi Dialogu Międzykulturowego imienia Jana Pawła II z Krakowa i nam, Centrum Myśli Jana Pawła II z Warszawy, to zadanie.
A wtedy jeszcze Hanna Gronkiewicz-Waltz.
Te 4 lata temu, w roku 2015, wydawało się, że możliwe, że to będzie jakby jeden zbiór. Jakby nikt się nie spodziewał, że to będzie też aż tak obfita publikacja ostatecznie. Pierwszy tom, który teraz właśnie Państwo...
Bo też nikt się nie spodziewał może, że tak obfity zbiór pozostawił Jan Paweł II.
Ale że też będzie tak wiele
Bo odkryto niektóre rzeczy w tym czasie.
odkryto też wcześniej niepublikowane. Tutaj właśnie doktor Anna Karoń-Ostrowska, która po raz pierwszy właśnie podała do druku Ciągle jestem na tym samym brzegu. To jest też utwór Karola Wojtyły, który nie był wcześniej publikowany. Był ono...
I powiedzmy od razu, prawdziwy, miłosny tekst
Znaczy, jest to tekst, który właśnie jest o miłości ludzkiej, natomiast no, jest to tekst, który jest też głębokim spojrzeniem na miłość i tam wydaje się też, że to jest ten moment, w którym między innymi Karol Wojtyła, no, znaczy, po fakcie łatwiej jest to powiedzieć, ale to jest jakby wiedząc o swoich dalszych decyzjach życiowych, myślę, że to też jest taki tekst, w którym Karol Wojtyła no, już nam sugeruje albo wskazuje, sygnalizuje, jaką miłość, do kogo miłość wybierze w dalszym swoim życiu.
o miłości ludzkiej sygnalizuje.
Przed nami jeszcze drugi i trzeci tom, czyli zarówno właśnie już tutaj I wiersze już później dojrzałych, to jest z tego późniejszego okresu, jak i trzeci tom też dotyczący dramatów. Ja bardzo liczę też na to, że...
Te dojrzałe to od razu powiedzmy między 47 a 2003 rokiem.
No tak, tylko to będą też jeszcze tylko tak to powiem, właśnie pokazanie i mam nadzieję, że właśnie przejście przez wszystkie tomy pozwoli nam też lepiej zrozumieć właśnie tę ewolucję, bo pan redaktor zapytał, jak na tym krótkim, bym powiedział, w tym czasie następuje zmiana, natomiast niesamowicie jest znowu wczytać się w tryptyk rzymski, posłuchać, jak Zatoka lasu zstępuje w rytmie górskich potoków i wrócić właśnie do dzieł sprzed, tak szybko liczę, no sprzed ponad 60 lat. I to jest dopiero wtedy można...
Wtedy, kiedy odzywa się pieśń góralów, góralu, czy ci nie żal?
Tak.
Góralu, wracaj do hal.
I te chyba dopiero wtedy te 60 lat pozwalają pokazać, jak to jest głęboko w nim, w naszym papieżu, ta jego miłość zarówno do przyrody, ale jednocześnie ta niesamowita wrażliwość, której jestem wręcz przekonany, że nie tyle jej nie zatracił, ją wręcz niesamowicie rozwinął.
Już nie przesadzaj, nie przesadzaj, bo to kult z człowieka robisz, kult z człowieka robisz.
Strasznie jestem ciekaw tego trzeciego tomu, muszę się panu przyznać, i dramatów, ale i tego drugiego tomu poezji, bo ciekaw jestem, nie wiemy, bo nie mamy przed sobą żadnego z tych dzieł jeszcze, ale w jaki sposób odbija się miłość.
Pan Bóg Jahwe wcale nie popiera takiego kultu, jaki ty robisz z papieża. Jak tego nie wiesz, to byś mógł się domyślić, ale ponieważ umysł masz przyciemniony, to ja już nic na to nie poradzę. Bo człowiek normalny powinien niby wiedzieć, co to jest kult człowieka, że z człowieka robi się kult, tak jak i z Mojżesza chcieli zrobić kult, że nawet i ciało Mojżesza zniknęło.
Miłość nie tylko do człowieka, która jest właśnie w zapowiedzi tego wiersza, o którym tutaj wspomnieliśmy, ale miłość do ojczyzny. Bo chciałbym pana na koniec zapytać
A dlaczego ciało Mojżesza zniknęło? A no właśnie, to wszystko jest ciekawe.
w związku z 30-leciem Okrągłego Stołu.
No. Aby ktoś chciał wiedzieć, to by się dowiedział, ale ludzie są ciemni, ludzie są zacofani.
Przewija się, ale chciałbym pana zapytać, jak pan widzi rolę Jana Pawła II w odzyskaniu wolności przez Polskę?
Radio Conchita, Tok FM, Euro Conchita, Barbie Baby Langstrom Extra, Radio Conchita, Tok FM, Tok FM.
To ja jestem absolutnie przekonany, że nie byłoby przemian roku 89, tych częściowo wolnych wyborów z 4 czerwca, gdyby nie trochę ponad 10 lat wcześniej, czyli 2 czerwca 79 nie byłoby pierwszej pielgrzymki Jana Pawła II do Polski.
Być może nie byłoby Solidarności 80.
Myślę, że nie byłoby Solidarności 80, ale a gdyby dokonywały się pewne zmiany, obawiam się, że to by była po pierwsze rewolucja, która raczej kończyłaby się wprowadzeniem czołgów, tak jak to było na przestrzeni różnych wiosen. I to ta zmiana...
Ale facet głupi, patrz jak przeżywa, Boże, jaki głupi.
66 na Węgrzech, 68 w Czechosłowacji.
Tak, i to powiem, panie redaktorze, tak.
Różnych wiosn.
Ja myślę, że Kiedy w tym roku, w 2019, tak często przywołujemy daty zarówno roku 89, czyli tych wspomnianych częściowo wolnych wyborów, 99 roku jako wstąpienia Polski do NATO, czy właśnie roku 2004 wstąpienie Polski do Unii Europejskiej, ja myślę, że warto jest też zobaczyć, jak ważne dla wstąpienia Polski do NATO, czy później tego procesu integracji z Unią, była również ta pielgrzymka z 99 roku, czyli ta najdłuższa pielgrzymka do Polski,
Patrz, jakie głupie. Dla. Dziwnie gada, nie? Dla. Dla. Po polskim.
to spotkanie również z całym Zgromadzeniem Narodowym właśnie w parlamencie, to jednak to danie sygnału nie tyle właśnie politycznego, bo odczytywanie papieża tylko poprzez taki element polityczny powoduje, że część osób również dzisiaj mówi jakby zestawia papieża i instytucje Unii Europejskiej absolutnie jako instytucję.
Oj. W parlamencie.
Tutaj papież również mówi często o instytucji i wyraża wsparcie dla starań Polski w drodze do Unii Europejskiej, ale przede wszystkim pokazuje, że Polska jest w Europie, że jest częścią tego bogactwa kulturowego, częścią już nawet właśnie nie tyle geograficznego, tylko żeby spojrzeć, że do jakiej rodziny właśnie krajów też chrześcijańskich należymy i że to bycie w Europie, czy ta Europa dwóch płuc wskazanie, jest rzeczą jak najbardziej naturalną.
Państwo, zobacz, jak facet gada na temat papieża. Jak on czci tego papieża, jak on z uwielbieniem o tym papieżu opowiada drugiego, robiąc kult z człowieka.
I nie to, że nam się to należy, żebyśmy tego nie odbierali jako jakąś pychę Jana Pawła II, tylko pokazanie, że my nie mamy jakiejś innej drogi, bo to nie do końca jest tak, że my tę drogę sobie jakby wybieraliśmy, my ją po prostu potwierdzamy, bo
Zanim człowiek zorientuje się, że jest taki głupi, że z drugiego człowieka robi kult, to będzie za późno.
to tysiąclecie chrztu,
A dlaczego ciało Mojżesza i Henocha zniknęło?
czy właśnie
A dlaczego?
to są elementy, które jakby, że już wcześniej dokonaliśmy równie ważnych, jeżeli nie ważniejszych wyborów, a w 2004 po prostu potwierdzamy tę przynależność do Europy.
A dlatego, że Żydzi chcieli kult zrobić z ciała jako takiego. Papieża. Papieża.
Ale ja myślę, że oprócz tej warstwy duchowej Jan Paweł II miał także świetne wyczucie jednak pewnych realiów, także realiów polityki, która jest niezbędna do tego, żeby Polska odzyskała swoją tożsamość.
Głupi facet i w radiu gada, wiesz, oficjalnie, ja rozumiem, no, my nie mamy nic do Jana Pawła II, ale on o nim opowiada, jakoby już z tego papieża miał być zrobiony kult. O, przez papieża.
Przypomina mi się taki fragment jego homilii na Zaspie w Gdańsku.
Co to ma wspólnego? O,
To był bodajże rok 87, kiedy on powiedział słowa niezwykle znamienne, które były kierowane nie tylko do tłumów wiernych i tam zgromadzonych na Zaspie i słuchających przy głośnikach radiowych i odbiornikach telewizyjnych, że potrzebna jest w Polsce S nie tylko ta z małej litery, ale i ta z dużej.
dzisiaj jest premiera Apokalipsy przyjdź. Powiedział, teraz ten tak gada, papieża. Radio Conchita, Tok FM Euroconchita, Barbie Baby Langstrom Extra, bądź, bądź, bądź.
I to było jednoznaczny sygnał także dla władzy.
Prawda?
To był jednoznaczny sygnał dla władzy, to są też te bardzo trudne momenty, w których też władza no, robi wszystko, żeby Jan Paweł II, czyli żeby utrudniać jakieś spotkania Jana Pawła II również z Lechem Wałęsą jako z przywódcą Solidarności. I to też jest bardzo właśnie to wskazanie, tylko że to, co chcę jakby wskazać, to że Jan Paweł II na początku bardzo mocno wskazuje konkretne wartości, które powinny nam towarzyszyć, a później ich emanacje, to znaczy nie odwraca tego kierunku. Nie mówi, że dana, nie wiem, współczesnym językiem, że dana grupa czy dana partia posiada coś, tylko mówi, niech dana grupa, dana partia poszukuje, jakby wraca do pewnego źródła, poszukuje tych wartości. I to jest też ten element, który wydaje mi się, że jest bardzo też potrzebny teraz, to znaczy tego, żeby wracać właśnie do wartości, nie tylko właśnie też do Solidarności, ale też myślę, że tak ważnego tej odpowiedzialności za dobro wspólne, tego, żebyśmy pamiętali, że to my tymi naszymi decyzjami, wyborami, trudami dnia codziennego właśnie podejmujemy tę pracę, jeśli chodzi o budowę dobra wspólnego.
Mówiąc o tej roli, ja myślę, że oprócz tych kontaktów bezpośrednich w czasie pielgrzymek z Polską, z Polakami, z przedstawicielami opozycji, w tym szczególnie z Lechem Wałęsą, olbrzymią rolę Jan Paweł II odegrał także w relacji ze Stanami Zjednoczonymi, prawda?
Tutaj przede wszystkim myślę też o takiej roli zarówno Jana Pawła II, jak i szerzej Kościoła w Polsce, który jest trzecim jakby nie jest oczywiście uczestnikiem obrad Okrągłego Stołu, natomiast jest swego rodzaju gwarantem i to jest taki element, który powinniśmy pamiętać. Nie byłoby Okrągłego Stołu, gdyby też nie zaangażowanie Kościoła katolickiego w ten proces jako zarówno tłumaczenia tego, co się dzieje, jak i dania tej, bym powiedział, przestrzeni do rozmowy.
A ojcem tego, można śmiało powiedzieć, był Jan Paweł II. To oczywiste dla nas.
Zdecydowanie tak.
Bardzo, bardzo dziękuję Państwa i moim gościem był pan Michał Sęk, dyrektor Centrum Myśli Jana Pawła II.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Polskie Radio 24.
Słowem wszystko.
Tak, tak, widzisz?
Reklama.
Audi to synonim perfekcji i perfekcyjnych rozwiązań dla biznesu.
Kurwa mać, znowu reklama. Obrzydliwe, precz.
Dla tych, którzy